Cześć YouTube, Duży Radziu, mamy 9 stycznia, godzina też jest 9 z małym haczykiem. Czas na trzeci odcinek z opisem mojego nowego planu treningowego. Jeżeli z czymś się nie pogubiłem, no to został nam ostatni segment, ostatnie 2 dni treningowe. No ale może od samego początku opiszę Wam mój poranek. Pewna ważna informacja. Słuchajcie mnie teraz wszyscy bardzo dobrze, bardzo dokładnie. Jeżeli redukujesz, koniecznie sprawdzaj wagę codziennie i wyciągaj sobie średnią. Obserwuj po prostu swoją masę ciała dzień w dzień, a nie na przykład tylko raz na tydzień, ponieważ ja wczoraj miałem taką sytuację, że ważyłem aż 87,4, a tydzień temu, tydzień wcześniej ważyłem 86,7, także w tydzień bym pomyślał, że przytyłem i to naprawdę całkiem sporo. Natomiast dziś 86,1, także z dnia na dzień z kolei też różnica 1,3 kg. Mocno ta woda umie skakać w organizmie najwidoczniej. A naprawdę byłem już nieźle spanikowany. Zastanawiałem się, czy nie obcinać kalorii, czy nie zwiększać ilości aktywności, jakieś cardio, więcej spacerów i tak dalej. Naprawdę przez 3 dni waga pokazywała powyżej 87 i byłem mocno zaskoczony, mocno przerażony. Wracając, waga podskoczyła na jakieś 3 dni powyżej 87, gdzie wcześniej było poniżej znacznie. No i nie wiedziałem, co robić, czy obcinać kalorie, ale na wszelki wypadek przetrzymałem, nie ma co panikować, skoro spadało wcześniej i trzymacie kaloryczność diety, no to nie może być tak nagle, że waga sama z siebie rośnie i tyjecie, więc to czasami jest woda, tym bardziej jak dieta nie jest tak monoskładnikowa, że są dosłownie 2-3 składniki na krzyż, to ten poziom wody w organizmie może się różnić, a ja nie popieram takiej diety monoskładnikowej, dwu-, trzyskładnikowej dosłownie, chyba że pod sam koniec dosłownie ostatnie dni wręcz przed jakimś terminem jak zawody, ale na chwilę obecną u większości ludzi po prostu dbających o dobrą sylwetkę takie diety są niewskazane po prostu. No i dzisiaj ważę się rano, 8 rano budzę się, wchodzę na wagę 86,1, także w dzień zeszło mi 1,3 kg, nie zmieniając zupełnie nic. No i gdybym się dzisiaj nie zważył, tylko ważył się co tydzień, to by się okazało, że pozornie niby przytyłem, także wtedy mógłbym podjąć jakieś niepotrzebne kroki, jak właśnie ucinanie kalorii, więc nie róbcie tego, sprawdzajcie masę ciała, wagę ciała codziennie.
Jakoś średnio wyciągajcie na przykład raz na tydzień minimum, a nawet myślę, że raz na 2 tygodnie. Cóż, redukcja masy ciała to nie jest taki szybki proces i no, trzeba te pomiary robić regularnie i nastawić się, że trochę to będzie trwało. Także informacja numer 1, punkt numer 1 na razie, żebyście często sprawdzali wagę. Co może teraz przejdziemy do śniadania dzisiejszego. Rzucę wam tu zdjęcie. Typowo białkowo-tłuszczowo, książkowo białkowo-tłuszczowo. 6 całych jaj, jajecznica, kiszona kapusta, kiszony ogórek, kiszone ogórki 2. Kawa z białkiem, cynamonem. Taka klasyka. Teraz idę na miasto załatwić pewne sprawy, to wam pewnie powiem później, co i jak. No i co, i teraz zapraszam was do treningu z komentarzem. To już będzie piąta jednostka treningowa. I zobaczymy się pewnie w kolejnej części dnia. Zatem mamy mój piąty trening w tygodniu. Można powiedzieć, jest to takie full body na górne partie ciała. Zaczynamy od podciągania chwytem młotkowym w rampie otwartej do 4 powtórzeń, czyli dowieszam obciążenie tak długo, aż jestem w stanie wykonać 4 powtórzenia. I pilnuję tutaj fazy ekscentrycznej, żeby dosyć wolno opuszczać się do dołu, około 2 sekundy i na 1 sekundę dynamicznie w górę. Tak jak mówiłem już nieraz w jednym filmie, chwyt młotkowy, chwyt neutralny jest to najsilniejsza pozycja dla pleców, zatem można sobie całkiem sporo przywiesić. I doszedłem tutaj do 40 kg dokładnie. I wykonałem pełne 4 powtórzenia i na 45 wyszło mi już 3 powtórzenia, także nie leciałem wyżej. Kolejne ćwiczenie jest to wyciskanie hantli na ławce skośnej w 5 seriach po 12 powtórzeń, również kontrolując fazę ekscentryczną. Ciężar na tym treningu był dosyć z zapasem, że tak powiem. Ogólnie w tym tygodniu testowałem ten plan, także można powiedzieć, że był taki deload. Także 30 tylko tym razem. I łączę to z unoszeniem hantla do boku, jednorącz, leżąc na ławce skośnej, gdzie wykonuję 5 serii po 12 powtórzeń, również spowalniając fazę ekscentryczną.
Zestaw trzeci. Są to dipsy, pompki na poręczach z przywieszanym obciążeniem, również w rampie, ale już w rampie zamkniętej. 5 serii po 12 powtórzeń. Skończyłem na ciężarze 25 kg. No i pompki na poręczach łączę z wiosłowaniem linką wyciągu. Zamiast drążka używam tutaj linki, żeby jeszcze lepiej kontrolować te mięśnie. Wykonuję 5 serii po 15 powtórzeń z lekkim przytrzymaniem w spięciu. Oczywiście, jak widzicie, zanim wykonam pełen ruch, wykonuję retrakcję i depresję łopatek. No i na sam koniec wykonuję wyciskanie francuskie hantli. Też dzielę ruch na dwie fazy. Na początku uginam ręce w łokciach, a potem przesuwam je bardziej za siebie, dzięki czemu jeszcze bardziej rozciągam triceps i pracuje on w dużo większym zakresie, także też polecam takie rozwiązanie, żebyśmy cofali hantle za głowę jeszcze kawałek, dzięki czemu zwiększymy zakres ruchu, lepsza hipertrofia, lepsza praca, także polecam. I to jest cały trening. 4 serie po 12 powtórzeń tego wyciskania. Także dzięki za uwagę. Ok, witam Was ponownie kilka godzin później, sporo godzin później niż podejrzewałem. Co robiłem przez ten czas? Byłem w Urzędzie Miasta, który macie zresztą za mną, we Wrocławiu. Oprócz tego w ZUS-ie, w Urzędzie Skarbowym. Co robiłem? Co Zarzycki robiłeś, się spytacie. Zakładałem własną działalność gospodarczą, by móc się rozwijać jako trener personalny, jako doradca żywieniowy, doradca treningowy. Coraz więcej osób się pojawia chętnych na współpracę ze mną, co mnie cieszy, więc warto się rozwijać, żeby pomóc się rozwijać potem Wam. Więc taki krok poczyniłem na początku tego roku, założenie własnej działalności gospodarczej, by jakoś inwestować się już w ten swój rozwój, mieć coś własnego. Odpowiedzialna decyzja, ale jestem z niej jak najbardziej zadowolony. Okazało się to dosyć bardziej kłopotliwe niż podejrzewałem. Dużo krążenia między urzędami, także dużo dodatkowej aktywności. Myślałem, że mi to zabierze dużo mniej czasu i z początku nawet chciałem wyjść z domu nic nie jedząc, ale ostatecznie cieszę się, że coś zjadłem, bo byłbym teraz bez posiłku, to bym pewnie mdlał tutaj.
Także krążenie między Urzędem Skarbowym a Urzędem Miasta to jest oddalone od siebie ponad kilometr. Wszędzie chodziłem oczywiście pieszo, więc dużo dzisiaj dodatkowej aktywności pieszej. Dodatkowe kalorie spalone, także na plus. No i co, wszystko na szczęście już załatwione, więc od dzisiaj czekam na kolejne osoby, które są chętne na współpracę. Zawsze chętnie pomogę i uważam, że możemy dojść do fajnych efektów razem. A teraz co? Wracam już do domu, zabieram się wreszcie w okolicach 15 <laughs> za drugi posiłek. No i pomyślę, kiedy to jeszcze trening wcisnąć, bo dzień wolny właśnie na załatwienie tych spraw firmowych. No i zabieramy się za resztę moich obowiązków, czyli za trenowanie, ponieważ oprócz tego, że teraz mam firmę, wciąż jestem osobą, która się szykuje na zawody, zawodnikiem. Także są pewne obowiązki do zrobienia, czyli trening, trzymanie michy, tak jak codziennie. Także zobaczymy się pewnie w domu. Na razie. Mamy godzinę 16:02 dokładnie. No i macie mój drugi posiłek, już jestem wymęczony <laughs> tym wszystkim dzisiejszym dniem, także cieszę się, że wreszcie siadam i jem. Dosyć sporo, żeby się w miarę zapchać. Ale kalorii no niestety nie jest jakoś specjalnie dużo, bo w końcu redukcja. Także co, 100 gramów kaszy gryczanej. Razem jest mięsa z piersi kurczaka pół kilo, 500 gramów. Trochę jest tutaj na talerzu i trochę w miksie sałat. Dodatkowo, jak widzicie, miks sałat polałem passatą pomidorową zamiast keczupu i dodałem mały dodatek musztardy. No i to jeszcze dwa ogórki kiszone. Także zdrowo, sycie. Drugi posiłek o 16 dopiero. No i potem myślimy właśnie nad treningiem chyba około 19 z Radkiem. Jakoś uda nam się zgadać. Także do zobaczenia. Witam Was ponownie. Witam Was ponownie, ja już jestem po treningu i nic na siłowni nie nagrałem aparatem, ponieważ było tyle ludzi, no że byłoby to totalnie bez sensu, co chwilę by ktoś wchodził w kamerę czy w statyw, no nie byłoby to sensowne i zajęłoby to za dużo czasu, nie byłbym w stanie zrealizować treningu. Ale nagrałem trening na Snapie, także będzie ten trening zaprezentowany oczywiście już w tym filmie, w takiej dosyć nietypowej wersji, snapowej wersji. Także teraz zapraszam Was do ostatniej jednostki treningowej, szóstej jednostki treningowej w formie snapa. A ja sobie idę robić posiłek potreningowy, ostatni posiłek dnia. Także widzimy się zaraz.
Ok, mamy posiłek trzeci, posiłek potreningowy, moją kolację. Zaczniemy od talerza. Omlet z 6 białek jaj, dodatek kakao, dodatek słodzika i 200 gramów izolatu czekolada karmel. Białkowo-węglowa zupa, czyli kasza jaglana 100 gramów, 100 gramów płatki żytnie i tutaj 40 gramów izolatu czekolada karmel. No i tutaj inka z cynamonem i odrobiną słodzika. Także to jest posiłek numer 3. Ostatni posiłek na dzisiaj o godzinie 23:58. No, także to jest zarazem też koniec vloga na dzisiaj. Ja sobie oczywiście do posiłku sprawdzę maila. Taka codzienna rutyna, praktycznie codzienna rutyna, czy to do kolacji, czy kiedy jest ta wolna chwila, wchodzę w tą skrzynkę mailową, patrzę, jakie są pytania, odpowiadam na te pewne kwestie osobom, którym pomagam. I rutyna, którą bardzo lubię, czasami rutyna też może sprawiać przyjemność. Także co, dzięki Wam za uwagę, zabieram się za jedzenie. Pamiętaj zostawić łapkę w górę, jakiś komentarz, subskrypcję, jak jeszcze tego nie robisz. Sprawdź koniecznie inne filmy. No i co, widzimy się w kolejnych produkcjach. Do zobaczenia.